Zgodnie z zarządzeniem Ministerstwa Rolnictwa i Gospodarki Żywieniowej w miesiącu październiku po raz pierwszy na terenie Polski zostaną powołane izby rolnicze, w skład których wchodzić będą ludzie związani swoją pracą z rolnictwem i którym problemy tego działu gospodarki nie są obce.
Dowodu ja ci uwierzę.
Fiedosewicz.
Fiedosewicz. Nie ma jeszcze nie, no bo to jest z nakazu.
Imię pani?
Podpisz, podpisać.
Proszę bardzo. Dwa krzyżyki najwyżej, bo później będzie nieważne jak więcej. Można jeden też.
Tam jest. Sześć.
No, dziękujemy.
Obwód numer jeden wyborczy. Do, na obwód składa się no, miejscowości Adamowo, Beżyna, Chorzemin, Komorowo, Niałek Wielki, Powodowo, Tłoki, Wolsztyn. Głosowało na, na godzinę szesnastą trzydzieści siedem przecinek siedem procent, no, głosować mogło sześćset czternaście osób. Za dużo jak no, widzimy nie ma, no, w większości jest no, wsi okolicznej, no, jak, jak na tą chwilę to powinno być dużo, dużo więcej. Ostatnie wybory, jakby jak siedziałem tam w szkole numer jeden, tam no, w trójce byłem, do godziny dopołudniowe były bardzo dużo, a w tej chwili słabo, słabo, no, także obawiamy się, że frekwencja będzie bardzo słaba. No cóż można dodać, no tyle wysiłku Urzędu Gminy, tyle wszystkich zebrań, no jakoś, jakoś nie widać, żeby to ludziom, ludzie przyszli, no popierali to, nie wiem, no cóż dodać, no smutno mi to jakoś, dziękuję.